Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
Noam Chomsky to jeden z najbardziej wybitnych i szanowanych intelektualistów na świecie. Ten amerykański myśliciel przez wielu uznawany jest za jeden z najwybitniejszych umysłów naszych czasów. Jednym z jego głównych obszarów badań był obszar strategii manipulacji masowej we współczesnym świecie. Podczas swojej długoletniej pracy opracował składającą się z 10 głównych punktów teorię manipulacji. W pracy tej opisuje strategię manipulacji masowej. Jego refleksje są bardzo głębokie i złożone. W tym materiale skupię się na przedstawieniu w jak najbardziej przystępny sposób 10 głównych punktów teorii. Strategia pierwsza. Odwrócenie oraz rozproszenie uwagi. Kluczowym elementem kontroli społecznej jest odwrócenie uwagi od istotnych spraw i zmian dokonywanych przez polityczne i ekonomiczne elity poprzez ciągłe rozpraszanie uwagi i zalew opinii publicznej nieistotnymi informacjami. Strategia odwrócenia uwagi jest kluczowa, aby zapobiegać zainteresowaniu społeczeństwa tym, co naprawdę istotne. Odwrócenie i rozproszenie uwagi to według Noama Chomsky'ego jedna z ulubionych i najczęściej używanych strategii manipulacji, jakie stosowane są na publiczności masowej. Zasadniczo polega ona na kierowaniu uwagi społeczeństwa na tematy nieistotne lub wręcz banalne. W ten sposób umysł ludzki jest ciągle zajęty, przez co niezdolny do logicznej analizy ciągle napływających faktów. Aby odciągnąć uwagę ludzi od spraw faktycznie istotnych, zapycha się ich głowy informacyjną papką. Nadaje się na przykład przesadne znaczenie wydarzeniom sportowym, również programom rozrywkowym, informacyjnym, publicystycznym i tym podobne. To sprawia, że ludzie tracą z pola widzenia prawdziwe problemy. Utrzymuj opinię publiczną odwróconą od realnych problemów społecznych poprzez zniewolenie nieważnymi sprawami. Społeczeństwo musi przez cały czas być bardzo zajęte, bez czasu na myślenie. Strategia druga to schemat problem, reakcja, rozwiązanie.
A więc wygeneruj problem, poczekaj na społeczną reakcję, a następnie zaproponuj pożądane przez Ciebie rozwiązanie. Stwórz taką sytuację, problem, kryzys, który wywoła u odbiorców żądanie podjęcia natychmiastowych działań, zmierzających w celu nie tylko bieżącego rozwiązania problemu, ale i skutecznego zapobiegania mu w przyszłości. Jest to jedna ze strategii masowej manipulacji, która pozwala podejmować decyzje, które nie przypadną obywatelom do gustu. Na przykład władza, chcąc sprywatyzować spółkę publiczną, może celowo doprowadzić do pogorszenia się jakości jej usług. Wywoła to niezadowolenie wśród klientów, reakcja, co z kolei stanowić będzie uzasadnienie do sprzedaży spółki, a więc rozwiązanie. W ten sposób władza osiągnie z góry założony przez siebie cel, a więc prywatyzację spółki. Tego typu działania przeprowadzane były w Polsce na masową wręcz skalę w trakcie tzw. przemian ustrojowych. Co ciekawe, ludzie w obliczu przeciągającego się kryzysu sami poproszą władzę o interwencję i przeprowadzenie zmian. Z punktu widzenia władzy taki stan rzeczy byłby nierealny do uzyskania bez wcześniejszego wywołania kryzysu. Warto więc zauważyć, że we współczesnym świecie ogromna większość różnego rodzaju kryzysów jest wywoływana sztucznie i zakulisowo. Strategia ta stanowi bardzo skuteczne narzędzie w ręku władzy. Strategia trzecia. Zmiany wprowadzaj stopniowo. Nie wprowadzaj radykalnych zmian drastycznie, lecz stopniowo, przesuwając granice wytrzymałości i akceptacji społecznej krok po kroku, aż do granic wytrzymałości, rozkładając niemile widziane zmiany na kolejne lata, czasami wręcz dziesięciolecia. Jest to kolejna ze strategii manipulacji, która pomaga wprowadzać środki, których ludzie w normalnej sytuacji by nie zaakceptowali. Prawidłowe jej wdrożenie w życie spowoduje, że zmiany będą praktycznie niedostrzegalne. Więcej na ten temat znajdziecie w moim materiale o tak zwanym oknie Overtona. Link do materiału w opisie pod filmem. Strategia czwarta. Odwlekanie zmian. Kolejny sposób na wprowadzenie niemile widzianych zmian to przedstawienie ich jako bolesnej konieczności, którą to dla dobra nas wszystkich będziemy musieli wprowadzić w przyszłości. Ludziom łatwiej jest zaakceptować widmo przyszłego poświęcenia niż wprowadzać zmianę od razu. Z czasem społeczny opór maleje. Taktyka ta daje ludziom więcej czasu na oswojenie się ze świadomością konieczności implementacji niemile widzianych zmian, co finalnie skutkuje zmęczeniem społeczeństwa i możliwością wcielenia długo zapowiadanych zmian praktycznie bez protestu.
Strategia piąta. Traktowanie społeczeństwa jak małego dziecka. Zauważcie, że ogromna większość skierowanych do opinii publicznej przekazów medialnych zwraca się do widzów, jakby byli małymi dziećmi. Szczególnie zauważalne jest to w świecie marketingu i reklamy. A warto zauważyć, że współczesny świat polityki to tak naprawdę właśnie świat marketingu i reklamy. Strategia pozyskania wyborcy nie różni się dzisiaj praktycznie niczym od strategii pozyskania klienta na dany produkt przez agencję reklamową. W obydwu przypadkach używa się gestów i słów nasyconych podprogową perswazją. W kierowanych do opinii publicznej komunikatach bardzo często wykorzystuje się język oraz sposób argumentowania, jakiego używa się przemawiając do dzieci, a więc uproszczony i wręcz infantylny. Im bardziej chcesz zamglić obraz rzeczywistości swojemu rozmówcy, tym bardziej staraj się infantylizować komunikat. Dlaczego? Bo jeśli będziesz mówić do osoby, jakby miała ona 12 lat, to pod wpływem sugestii prawdopodobnie odpowie lub zareaguje bezkrytycznie. Tak, jakby rzeczywiście miała 12 lat. Celem jest pokonanie społecznego oporu. Jest to jedna ze strategii masowej manipulacji, która ma na celu zneutralizowanie krytycznego nastawienia. Strategia szósta. Skup się na emocjach, nie na racjonalności. Wiadomości, które zostały zaprojektowane przez obóz władzy, nie mają celu przejść przez filtr samodzielnego myślenia publiczności. Wręcz przeciwnie, mają na celu ten filtr skutecznie ominąć. Ich głównym celem jest generowanie emocji i docieranie do podświadomych warstw świadomości odbiorcy. Dlatego też różnego rodzaju społeczni manipulanci tak często odwołują się do emocji, często tych skrajnych. To właśnie skrajne emocje najskuteczniej wywołują burzę, często absurdalnych sporów, co stanowi doskonałą zasłonę dymną i odciągnięcie manipulowanej publiczności od zasad kulturalnej, logicznej dyskusji i zasad zdrowego rozsądku. Celem tego jest stworzenie pewnego rodzaju zwarcia w najbardziej racjonalnym obszarze mózgu. Dzięki wygenerowaniu skrajnych emocji publiczność zdolna jest do uchwycenia jedynie ogólnej treści wiadomości z pominięciem kontrowersyjnych szczegółów. W ten sposób zdolność krytycznego myślenia zostaje skutecznie zneutralizowana. Strategia siódma. Utrzymuj ludzi w ignorancji. Uczyń społeczeństwo niezdolnym do zrozumienia metod sprawowania kontroli.
Choć ciężko w to uwierzyć, utrzymywanie ludzi w ignorancji jest jednym z podstawowych celów władzy. Ignorancja bowiem oznacza nie dawanie ludziom narzędzi, aby mogli samodzielnie analizować rzeczywistość. Utrzymywanie w ignorancji oznacza również niekładzenie nacisku na edukację. Edukacja musi być na tyle uboga i na tak przeciętnym poziomie, aby przepaść pomiędzy władzą a społeczeństwem utrzymywała się, a techniki kontroli pozostawały niezrozumiałe dla demokratycznej większości. To uśpienie ciekawości zdobywania wiedzy i nadawanie niewielkiej wartości produktom ludzkiej inteligencji stanowi gwarancję utrzymania systemu kontroli w niezmienionym stanie. Strategia ósma. Promuj przeciętność. Większość mód i trendów nie powstaje w społeczeństwie spontanicznie. Prawie zawsze promowane są przez władzę, która w sposób plastyczny promuje zainteresowania i kształtuje opinie. Głównym i niezwykle skutecznym narzędziem sprawowania kontroli w tym obszarze stanowią media tzw. głównego nurtu. Tutaj znajdziecie odpowiedź na pytanie, dlaczego w mediach tak dużo jest materiałów przeciętnych, płytkich, często wręcz skrajnie głupich i infantylnych. Zasada jest prosta. Spraw, aby społeczeństwo uwierzyło, że bycie pustym, goniącym za pieniądzem i zewnętrznym wizerunkiem materialistą jest w porządku. Dlaczego? Bo takim społeczeństwem dużo łatwiej jest manipulować i rządzić. Strategia dziewiąta. Wzmacniaj w ludziach poczucie winy. Jest to moim zdaniem szczególnie perfidna strategia manipulacji. Polega ona na przekonaniu ludzi, że to oni i tylko oni są sprawcami wszystkich swoich problemów. Pozwól, aby ludzie uwierzyli, że są całkowicie i jednostronnie odpowiedzialni za wszystkie swoje niepowodzenia przez własny niedostatek inteligencji, zdolności i starań. Dzięki temu, zamiast buntować się przeciwko systemowi ekonomicznemu, który stawia jednostkę w niekorzystnej sytuacji, będzie ona żyła w poczuciu winy i dewaluacji własnej wartości, prowadząc się do depresji. W takim stanie osoba jest bierna i niezdolna do podejmowania działań mających na celu zmianę systemu. Bierność oznacza brak ewolucji. Chyba nie muszę dodawać, jak efektywnie w tą strategię wpisuje się powiązany symbiotycznie z systemem instytucjonalny Kościół. Tak wiem, temat drażliwy, jednak konieczny do poruszenia. Natomiast w tym materiale ograniczam się jedynie do omówienia samych podstaw, a więc przejdźmy dalej. I wreszcie strategia dziesiąta. Poznaj ludzi lepiej, niż oni sami są w stanie poznać siebie.
Stwórz rosnącą przepaść pomiędzy zasobami wygenerowanej wiedzy a tym, co jest dostępne i tłumaczone dla szerokich mas. Dzięki biologii, neurobiologii, psychologii, a obecnie zaawansowanej technologii IT i nanotechnologii, elity władzy są w stanie posiąść zaawansowaną wiedzę na temat jednostek, jak i całego społeczeństwa, co pozwala im poznać człowieka lepiej niż on sam może znać siebie. Oznacza to, że będąc w posiadaniu tej wiedzy, można stwarzać niemal doskonałą matrycę, matrix społecznych powiązań, realnie sprawując władzę za pośrednictwem szeregu instytucji, samemu pozostając jednocześnie w całkowitym cieniu. Tak właśnie wygląda współczesny system kontroli, władzy niemal absolutnej, z zachowaniem natomiast pełnej iluzji wolności. Wnioski? W aktualnym, coraz bardziej zaawansowanym i technokratycznym społeczeństwie prawdziwa wolność nigdy nie jest dana człowiekowi za darmo. Wręcz przeciwnie, wymaga wykazania się niezwykle dużą siłą, wiedzą i niezłomnością charakteru. A więc jak? Którą wybieracie pigułkę? Czerwoną, otwierającą drogę do wolności, czy niebieską, stanowiącą gwarancję pozostania w iluzji i pozornym jedynie bezpieczeństwie? Mimo wszystko mam nadzieję, że coraz więcej z Was odnajdzie w sobie odwagę do mentalnego wyjścia z systemu i wkroczenia na odważną drogę odrzucenia słodkiej iluzji na rzecz gorzkiej często prawdy. Dlaczego? Bo tylko ta droga prowadzi do prawdziwego rozwoju. Pokojowa, duchowa ewolucja w miejsce materialnej rewolucji. Wiedza i otwartość w miejsce ignorancji. Wdzięczność w miejsce pożądliwości. Obfitość w miejsce niedostatku. Miłość w miejsce strachu. To tyle na dziś. Dzięki za uwagę.
Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.